Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich widzów i zapraszam na kolejny odcinek. Jak widzicie, ponownie odwiedzam RT Classic Garage, czyli dealera specjalizującego się w samochodach klasycznych. Jak się jednak okazuje, czasami w ofercie znajdzie się również auto znacznie młodsze. Panie i panowie, oto BMW serii 8 w odmianie Cabrio generacji G14. Coupe było oznaczane jako G15, natomiast Gran Coupe, czyli odmiana czterodrzwiowa, jako G16. Jest to egzemplarz z roku 2019, a ich produkcja ruszyła w 2018 i ósemka tej generacji zastępuje oczywiście szóstkę, odpowiednio F12, F13 oraz f06. Jeśli lubicie bałagan w nazewnictwie, to M8 również w zależności od wersji nadwozia, czyli Cabrio Coupe albo Gran Coupe, nosiła odpowiednio oznaczenie F91, F92 albo F93. Tutaj M8 akurat nie mamy, ale jest również coś porządnego. Oto M850i. Tak, ten samochód jest duży, ciężki, waży ponad 2 tony, ale to wcale nie oznacza, że nie jest szybki. Chociaż prawdę mówiąc, lekko ponad 2 tony w tych czasach, gdzie M5 waży 2,5, to można powiedzieć, że jest to auto naprawdę filigranowe. 3,9 sekundy do setki. Taki wynik na pewno zrobi wrażenie na każdym kierowcy. Z drugiej strony kwestia wizualna, bo parametry techniczne to nie wszystko. Jeżeli auto jedzie dobrze, ale zbytnio nie wygląda, no to nie ma pewnego rodzaju koherencji i spójności, ale tutaj myślę, że każdy właściciel i przechodzień, oddalając się od takiego samochodu, jeszcze raz odwróci głowę. I na tym właśnie polega seria 8. Ma być wygodnie, komfortowo, mocno, a zarazem zjawiskowo. I taki cel przyświecał Bawarczykom przy konstruowaniu tego auta. Jest to z jednej strony nawiązanie do poprzedniej generacji ósemki E31, która pojawiła się na rynku, również zastępując szóstkę, oferując coś zupełnie innego. Pozostając w kwestii tej inności, od parunastu lat podoba mi się to, w jaki sposób BMW projektuje system otwierania maski. Raz, dwa i to wszystko. I nie dotyczy to tylko serii 8, coś takiego możemy spotkać i w piątkach, i trójkach, a nawet jedynkach. Tutaj nie musimy szukać już żadnej dźwigni, po prostu otwieramy maskę. Ja nie wiem, czy to jest opatentowane, czy co, ale mało który producent używa tak prostego rozwiązania. Za chwilę powiem Wam parę zdań na temat silnika, ale w międzyczasie, jeżeli zamierzacie kupić serię 8 albo na dobrą sprawę jakikolwiek samochód, sprawdźcie wcześniej jego przeszłość, bo może się okazać, że wyglądał tak. Oczywiście nikt nikomu nie zabrania kupowania samochodów po stłuczkach i wypadkach, bo takie rzecz jasna są tańsze, ale warto, aby takie fury trafiały w ręce świadomych klientów bez ukrywania czegokolwiek. Aby Wam w tym pomóc, partner dzisiejszego odcinka firma carvertical oferuje do 30% zniżki na zakup raportu przy wykorzystaniu kodu rabatowego JARPEN.
Oprócz zdjęć mogą się tam znaleźć na przykład archiwalne zapisy przebiegów. Wracając pod maskę, co my tu mamy? Oczywiście V8, pojemność 4,4, kod silnika to N63, a jego moc maksymalna to 530 koni. Maksymalny moment obrotowy jest na poziomie 750 Nm, a średnie spalanie według producenta to 10 litrów na setkę. Chociaż prawdę mówiąc, gdyby to było nawet i 20, to i tak nie ma znaczenia, gdyż utrata wartości w przeliczeniu na przejechany kilometr jest kilkukrotnie wyższa. A przynajmniej była. Większą część utraty wartości myślę, że ten samochód ma już za sobą. Jest to pewnego rodzaju prezent dla przyszłego właściciela. W 2019 roku, gdy takie M850i było nowe, kosztowało w Niemczech 133 tysiące euro. Aktualnie Niemcy żądają za takie cacuszko 147 koła, polska cena natomiast to 672 tysiące. Z tym, że z tego co widzę, ten egzemplarz jest wyposażony po sufit. Mamy tutaj m.in. światła laserowe, jest zestaw kamer 360 stopni, czy też nagłośnienie z wysokiej półki Bowers & Wilkins. Dzięki temu myślę, że tej konfiguracji bliżej było jednak do miliona niż połówki. A stan licznika w tym momencie to raptem 56 tysięcy kilometrów. Za chwilę będziecie mogli sobie policzyć, ile kosztował każdy kilometr pierwszego właściciela, bo punkt odniesienia już macie, a o aktualnych cenach będzie za moment. Ale rozglądając się po wnętrzu, zauważyłem, że mamy tutaj m.in. podgrzewaną kierownicę, jest adaptacyjny tempomat, to jest bardzo istotne, nawet seria 5G30 w standardzie nie miała tego rozwiązania, a miał jej Yaris. Są podgrzewane i wentylowane fotele, są nieczytelne przyciski do obsługi klimatyzacji, no może to zbyt mocne słowo, coś tam da się na nich wyczytać, jak wiecie co gdzie jest, to oczywiście bez problemu to znajdziecie, ale porównajcie sobie białe oznaczenie na czarnym przycisku, a czarne wyżłobione dodatkowo na srebrnym. No widać od razu, które jest lepsze. Całe szczęście tych przycisków jest tutaj tylko kilka, nie trafiły one na drzwi. Dla kontrastu spójrzcie na przycisk do uruchamiania i gaszenia silnika oraz na dźwignię automatycznej skrzyni biegów. Nawiasem do ósemek trafiały tylko ośmiobiegowe automaty. No patrzcie na to! To jest dosłownie dzieło sztuki. Coś pięknego. Pod jakim kątem by się na to nie patrzyło. Pokrętło do iDrive'a też widzę jest tak wykończone troszeczkę kryształowo. Jeśli chodzi o przyciski, które tutaj mamy dookoła, zauważyłem te na przykład od ciepłego powietrza, które płynie z zagłówków. Piękna rzecz w kabriolecie, zarówno dla kierowcy, jak i pasażera.
Mamy tutaj różne tryby jazdy, oczywiście adaptacyjne zawieszenie, jest Night Vision, bo o elektrycznej regulacji fotela to w przypadku takiej fury chyba już nawet nie ma co wspominać, zwłaszcza że pasażer ma równie kolorowo. Do tego w kwestii konstrukcyjnej szkielet tego samochodu jest wykonany z włókna węglowego i na deser wisienka na torcie, a raczej truskawka, to dosyć oryginalna kompozycja kolorystyczna. BMW Individual, proszę bardzo. Jeśli chodzi o ten mocno wyeksponowany boczek, to jakieś ślady da się na nim już zauważyć. Siedzisko jednak i jego boczek jest nieskazitelne. Gdyby jednak ktoś chciał się pobawić w szukanie igły w stogu siana, to proszę bardzo, tutaj mamy mikro uszczerbek, ale prawdę mówiąc to jest już czepianie się szczegółów. A skoro już o szczegółach mowa, sprawdźmy, jak otwiera się schowek w serii 8. Wiecie co? Szybciej rozpędzilibyśmy się do setki, patrząc na tempo, i pod koniec jeszcze delikatnie zatrzeszczał. Także BMW mogłoby się przyłożyć do tego rozwiązania. Bo to też nie jest tak, że nie potrafią. Patrzcie na przykład na tę klapkę. Myślę, że otwiera się z większą gracją. Co tutaj mamy? Miejsce na dwa kubki, jest gniazdo 12V, jest port USB, jeszcze ten klasyczny. I mamy, z tego co widzę, bezprzewodowe ładowanie telefonu. W schowku pod podłokietnikiem pomiędzy fotelami mamy dodatkowe gniazdo 12V, kolejny port USB, ale tutaj już ten nowoczesny USB-C. Jak wszyscy wiemy, ósemka jest dosyć dużym autem, ale czy ktoś oprócz dwójki z przodu się tutaj jeszcze zmieści? Wiecie co? Jest to mało prawdopodobne. W ogóle patrzcie, jak fajnie składa się oparcie. Wystarczy pociągnąć za taką tasiemkę, nie ma tutaj żadnej dźwigni. Fotel przesuwa się do przodu, tylko w tej konfiguracji ustawionej pod mój wzrost, gdy złożę oparcie, fotel się cofnie, to tutaj miejsca na nogi już niestety nie będzie. Pokażę Wam to dokładniej za moment, gdy złożę dach, ale skoro mamy go jeszcze na górze, warto zobrazować, jak zmienia się pojemność bagażnika. Klapę otwieramy za pomocą przycisku, unosi się ona automatycznie i w tym momencie pojemność bagażnika to 350 litrów. O, i z tego co widzę, mamy tutaj dywanik prawdopodobnie z Ewa Dywaniki, dopasowany i szyty na miarę. Jakiś czas temu robiłem recenzję Ewa Dywaników, tak więc jeżeli jesteście na pograniczu, chcecie wymienić zimowe na letnie, to warto może rozważyć takie całoroczne. Link w razie czego do pełnej recenzji tych dywaników zamieściłem w opisie pod filmem. A wracając już do bagażnika serii 8, aby złożyć dach, wcześniej musimy przesunąć taką oto ściankę. W tym momencie pojemność to 280 litrów, a więc podobnie jak w Yarisie, z tym, że mamy tutaj zupełnie inne ukształtowanie. Na wysokość nie zmieści się nawet 1,5-litrowa butelka, z tym, że gdy miałem do dyspozycji serię 4 Cabrio, a więc auto teoretycznie troszkę mniejsze, to udało mi się zmieścić dużą, pełnowymiarową walizkę, z tym, że była ona delikatnie miękka.
Według informacji od producenta składanie dachu zajmuje 15 sekund i można tego dokonywać do prędkości 50 km na godzinę. W skład wyposażenia wchodzi oczywiście taki dosyć mocno rozbudowany windshot. Jeśli nie jest potrzebny, można go złożyć i schować do bagażnika albo do garażu. I z tej perspektywy możecie zobaczyć, ile tu jest miejsca na nogi. Chociaż wiecie co? Może uda mi się tutaj wejść. Okej, jakoś siedzę. Co ciekawe, samochód wyczuł, że mam tutaj stopy i podobnie jak szyba nie jest w stanie wam przyciąć palców, tak samo fotel nie jest w stanie wam zmiażdżyć stóp. I potem jak wykrył moje stopy, przesunął się delikatnie do przodu. I teoretycznie jakoś da się tutaj siedzieć. Mógłbym przejechać parę kilometrów, ale wiecie, co jest największym dyskomfortem? Te wypukłe boczki. Patrzcie na to, tutaj trzeba być naprawdę wąziutkim w barach, aby siedziało się wygodnie. No ale co tam, najważniejsze, że zasiadając z przodu siedzi się jak królowi w niebie. A, no i z takich ciekawych rzeczy warto jeszcze wspomnieć, że na pokładzie jest head-up display oraz 20-calowe felgi. No te hamulce musiały się gdzieś zmieścić. I napęd na 4 koła. Z tego co wiem, w 850 innej opcji nie ma. Gdyby ktoś się zdecydował na ósemkę z silnikiem benzynowym lub wysokoprężnym o 6 cylindrach, no to wtedy można wybrać konfigurację z napędem tylko i wyłącznie na tył. Ale z tego co wiem, ta V8 jest dostępna tylko i wyłącznie jako xdrive, co poprawia trakcję i dzięki temu, tak jak mówiłem wcześniej, pierwszą setkę uzyskacie w mniej niż 4 sekundy. Przeglądając rynek niemiecki, bo przecież tam takich ósemek cabrio jest trochę więcej, możemy uzyskać szerszy obraz rynku. Otóż ceny rozpoczynają się od 50 tysięcy euro, a mediana, czyli cena środkowego z 24 egzemplarzy, to niecałe 64 koła. Do tego akcyza robi się 76 i na złotówki wyjdzie 321 tysięcy, a chyba pamiętacie, ile kosztują nowe. A ile kosztuje prezentowany egzemplarz? Jak zawsze odpowiedź poznacie, klikając w link, który prowadzi do ogłoszenia, a znajduje się poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję bardzo mocno za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!